W ostatnich tygodniach media obiegła szokująca informacja: rząd Stanów Zjednoczonych podjął decyzję o likwidacji Agencji Stanów Zjednoczonych do Spraw Rozwoju Międzynarodowego, U S A I D. Ta decyzja, jeśli zostanie wprowadzona w życie, oznaczać będzie radykalne przekształcenie dotychczasowej polityki zagranicznej U S A, a także istotne konsekwencje dla krajów rozwijających się, organizacji pozarządowych i globalnej stabilności. Czym jest U S A I D? U S A I D, United States Agency for International Development, została powołana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku przez prezydenta Johna F. Kennedy'ego jako agencja federalna odpowiedzialna za koordynację amerykańskiej pomocy rozwojowej na świecie. Jej głównym celem było wspieranie stabilności, wzrostu gospodarczego, walki z ubóstwem, edukacji, opieki zdrowotnej oraz demokratyzacji w krajach rozwijających się. Przez ponad sześć dekad U S A I D była narzędziem miękkiej siły U S A, wpływając na kształtowanie ładu międzynarodowego bez użycia wojska. Decyzja o likwidacji, przyczyny i kontekst. Zgodnie z oficjalnym komunikatem administracji federalnej, decyzja o zamknięciu U S A I D wynika z potrzeby racjonalizacji wydatków publicznych oraz przekazania większej odpowiedzialności za rozwój lokalnym partnerom i prywatnym podmiotom. Nieoficjalnie mówi się jednak o głębszym przesunięciu priorytetów geopolitycznych U S A z globalnego zaangażowania na koncentrację na wewnętrznych problemach kraju, takich jak imigracja, zadłużenie publiczne czy napięcia społeczne. W tle tej decyzji znajdują się także naciski niektórych środowisk politycznych, szczególnie z kręgów izolacjonistycznych, które od lat kwestionowały zasadność inwestowania miliardów dolarów w rozwój innych państw, podczas gdy wiele regionów U S A zmaga się z własnymi wyzwaniami socjalnymi. Skutki dla świata. Likwidacja U S A I D oznacza poważne konsekwencje dla wielu krajów globalnego południa, które przez lata były beneficjentami amerykańskiej pomocy. Agencja finansowała między innymi kampanie szczepień, projekty edukacyjne, wsparcie dla rolnictwa, działania antykryzysowe po katastrofach naturalnych oraz inicjatywy demokratyzacyjne. Brak tych środków może oznaczać pogorszenie jakości życia w najuboższych regionach świata, wzrost niestabilności politycznej i społecznej, otwarcie przestrzeni wpływu dla innych mocarstw, takich jak Chiny czy Rosja, które mogą wypełnić próżnię po U S A. Reakcje międzynarodowe. Decyzja rządu U S A spotkała się z mieszanymi reakcjami.
Organizacje międzynarodowe, takie jak O N Z, Bank Światowy czy Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża, wyraziły głęboki niepokój. Podkreślono, że U S A I D odgrywała kluczową rolę w wielu strategicznych regionach świata, a jej zniknięcie osłabi globalną solidarność i zdolność do reagowania na kryzysy humanitarne. Z kolei niektóre kraje wyraziły nadzieję, że odejście U S A otworzy nowe możliwości współpracy z innymi darczyńcami, umożliwi większą niezależność lokalnych struktur pomocowych. Co dalej? Wciąż nie wiadomo, czy decyzja o likwidacji U S A I D zostanie ostatecznie wdrożona. Możliwe jest, że spotka się ona z oporem Kongresu, organizacji pozarządowych i części opinii publicznej. Ewentualną alternatywą może być przekształcenie U S A I D w mniejszą strukturę skoncentrowaną na ograniczonej liczbie regionów lub tematycznych programów strategicznych. Bez względu na dalszy rozwój sytuacji, jedno jest pewne: decyzja o zakończeniu działalności U S A I D byłaby symbolicznym końcem pewnej epoki epoki, w której Stany Zjednoczone aktywnie kształtowały rozwój świata nie tylko siłą zbrojną, ale także pomocą i zaangażowaniem humanitarnym. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.